Dzień dobry, 8 lutego, kawka z szewcem. Dzisiaj na dodatek tłusty czwartek. Słuchajcie, rok temu nie jadłem żadnych pączków, ponieważ stroniłem od węglowodanów. Natomiast w tym roku sobie pozwoliłem i w tym <laughs> roku sobie zjem nawet kilka może pączków. Ale chcę Wam pokazać ten but, który był rozerwany, słuchajcie. Tutaj było rozerwane. Jest to zszyte, podwójnie jest to zszyte, na dole jeszcze pod cholewką jest drugie szycie. Jest tam materiał, który przedłużył cholewkę i dzięki temu tej dziury już nie ma. Natomiast ja tutaj też troszeczkę skórę natłuściłem, ponieważ te buty chyba nigdy nie były natłuszczane, a tutaj w miejscu tych haluksów ta skóra się jednak naciągnęła, te włókna się troszeczkę ponaciągały i warto byłoby tutaj tą skórę troszeczkę nawilżać. Jest już troszeczkę bardziej miękka, no ale nie da się za pierwszym razem naprawić jakichś tam zaniedbań z wielu lat, prawda? Ale przyznajcie, że i tak wyglądają świetnie. Na dodatek tutaj klientka jeszcze chciała fleki, więc tutaj są dorobione wibramy. Widzicie, takie malutkie, a też są wibramy. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę rozczochrany zauważyłem, bo dzisiaj troszeczkę dłużej pospałem. Nie umiałem się jakoś zebrać dzisiaj z łóżka, troszeczkę <laughs> lenistwo mnie opętało, sen, ale jestem. Słuchajcie, tutaj zrobione fleczki. Tutaj jest akuratnie uratowana jest cała wyściółka, czyli ona jest podłożona pod obcasem i dopiero obcas jest na to przymocowany, więc gdzieś tam w wodę jak ktoś wejdzie, to albo zawilgotnieje, to to nie odleci. Tutaj było podklejenie i fleczki. Tutaj były, tu jest sama rurka metalowa, więc tutaj jeszcze inne tutaj fleki dałem, czyli takie, które mają, o, takie fleki, które mają tutaj dziurę w środku, żeby dobrze weszło i żeby nic się nie uszkodziło. I kolejne tutaj obcasiki z wyrównaniem. To jest koszt 70 zł. Też te mocne. No i wczoraj jeszcze tutaj klientka przyjechała na szybko, żeby na dzisiaj zrobić też obcasiki, więc też są zrobione, słuchajcie. To ja to sobie tutaj odłożę na krzesełko, żeby tego nie pobrudzić. I co mam tutaj do roboty? No dzisiaj jest trochę tutaj obcasy męskie, jedne, o, upadł mi drugie, trzecie, czwarte, tu jakieś klejenie, Tutaj też obcasiki. No i tam mam zaczęte już klejenie, szycie. Tutaj też jest obcas łatany, ponieważ był pogryziony przez psa. I podklejam to, co się da, ponaciągać materiał, popodklejać. I jakieś jeszcze drobne klejenia, szycia, więc trochę dzisiaj tej roboty jest. Odnośnie, o właśnie, miałem wczoraj wspomnieć i zapomniałem. Odnośnie tych oficerek takich jeździeckich, to klientka jednak się rozmyśliła. Tamten koszt był dosyć wysoki dla niej za naprawę. Natomiast z jednej strony się bardzo cieszę, ponieważ tam samo przywrócenie tej skóry do życia, to <laughs> myślę, że by pochłonęło cały ten budżet i jeszcze więcej, a tam jeszcze był bardzo długi zamek, ciężki do wszycia, ponieważ gruba skóra, jeszcze są zakładki skórzane. I ja już sobie wyobrażałem, co ja z tą skórą będę robił, czego ja tam, <clears throat> jakie ja tam już środki zastosuję, jak ja to wyczyszczę, bo to chodziło o to, żeby, bo te buty były zalane wodą przez jakiś czas i wyściółka w środku skórzana też wymaga reanimacji, jak i z zewnątrz. Ta skóra jest po prostu taka sztywna, więc tam myślę, że tam bym o wiele, o wiele więcej zrobił niż zakładał to budżet. Tak więc z jednej strony się cieszę, ponieważ na pewno to by była z mojej strony wtopa, jeżeli chodzi o zarobek, prawda? Bym tam robił długo, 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 bardzo dużo, żeby to wszystko funkcjonowało, ponieważ same pomalowanie butów, wyczyszczenie jakieś zewnętrzne i pomalowanie, no co z tego, że to będzie ładnie wyglądało na pierwszy rzut oka, jak ta skóra będzie nadawała się po jakimś czasie do wyrzucenia, a tu chodziło o to, żeby doprowadzić to do zregenerować to, całkowicie to zregenerować. Okej, dobra. Coś tam jeszcze mam tutaj, tam jeszcze hermesy czekają na zelówki, muszę dobrać jakieś zelóweczki, ale to wam może innym razem pokażę. I jeszcze tutaj kończę rzeczy na dzisiaj, więc kończę <laughs> już nagrywanie, żeby nie spóźnić się z naprawami. Życzę Wam miłego dnia, dużo pączków. Jeżeli macie taką możliwość, to zjedzcie. Tłusty czwartek w końcu, to można sobie ten jeden dzień pozwolić, a jutro bieganie i siłownia, prawda? <laughs> Okej, to dzięki za uwagę. Cześć.